Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam całą moją kochaną rodzinę ludową. Ale też fanów, dwie dziewczyny tańczące, co tu w pierwszym, w pierwszej ławce siedzą, co jeżdżą i tańczą tak pięknie. Pozdrawiam wszystkie zespoły ludowe, no i oczywiście organizatorów, którzy zadbali, żebyśmy się mogli dzisiaj tutaj spotkać i razem świętować. Ostatnia piosenka przewodnia to była Cieszmy się. I ja myślę, że to jest dobra myśl przewodnia, żeby się cieszyć, żeby żyć, żeby się cieszyć, śpiewać, spotykać. I dzisiaj jest ku temu okazja. Zdzisia spod lasu z Żelazna i zespół Marzenie z gminy Kłodzko zaśpiewa dla Państwa pierwszą piosenkę, która jest bardzo uroczysta. Jest to jak gdyby hymn taki nasz, to jest, to jest, y, y, nie, Kwiaty Polskie.
Proszę Państwa, ja rozumiem, że jest biesiada. Rozumiem, że po prostu Państwo się bawicie, ale ja bardzo proszę, żeby to było troszkę ciszej. Ja tam z tyłu nagrywam, to będzie na YouTubie i będzie efekt taki, że będzie słyszeć Państwa gwar, bo ja w tej chwili Pani Zdzisi nie słyszałem, co do nas tu mówiła. Tak Państwo głośno po prostu się zachowujecie. Bardzo proszę, żeby było ciszej.
No dziękuję za pomoc. Jak ktoś pomaga, to czemu nie? Proszę Państwa, cieszmy się, że jesteśmy tu dzisiaj. Cieszmy się, że możemy śpiewać, że możemy razem być, że możemy tańczyć, że możemy się spotkać i przytulić. Bo nie wiadomo, kiedy jeszcze następny raz się przytulimy. To my teraz, Zespół Ludowy Marzenie Gminy Kłodzko z Zdzisia spod lasu, zaśpiewają dla Państwa. Pierwsze to będą kwiaty polskie, te najpiękniejsze kwiaty, które tu siedzą właśnie na tej sali, które przygotowały tę dzisiejszą uroczystość. To jest operator dźwięku i w ogóle wszyscy, i tańczące dziewczyny, i fani, i radiosłuchacze. Cała nasza rodzina ludowa. Ale jeszcze chciałam o czymś bardzo ważnym powiedzieć. Tutaj między nami jest zespół Woliborzanki.
I oni byli też na Lato na Ludowo i zaśpiewali piosenkę Nowoczesna Babcia. I na dzień dzisiejszy mają dwieście siedemdziesiąt pięć tych wyświetleń, tych odsłon, dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Brawo dla Nowych Organów! I jeszcze raz pozdrawiam tańczące dziewczyny i wszystkich fanów. Bez was to by się żadna impreza nie odbyła. Bardzo serdecznie witam wszystkich. Kwiaty polskie.
Ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci nocny wiatr, woła cię noc ciemna, hej, gdzieś po świecie. Zabierz ze sobą świat, zabierz z rodzinnych stron mały bukiecik. Weź z tą piosenką bukiecik kwiatów, są drogę fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska.
Kukułeczko, lepiej nam zaśpiewaj skowroneczku, hej, hej, lepiej nam zaśpiewaj skowroneczku, hej. Skowroneczku, miły bracie, powiedz, czy na miła była w chacie, hej, hej, powiedz, czy na miła była w chacie, hej. A czy była, czy nie była, czy z ułanem młodym napędziła, hej, hej, czy z ułanem młodym napędziła, hej. Nie podawała nuta, miła moja, czemu smutna? Jestem smutna, zrozpaczona, bo nie będę twoja żona. Jestem smutna, zrozpaczona, bo nie będę twoja żona. Bije mama we mnie nocy, za twe Janku czarne oczy. Jeszcze póki będę miła, żebym ciebie nie lubiła. Jeszcze póki będę miła, żebym ciebie nie lubiła. Matuś moja ukochana, gdyś była zakochana, za mym tatą żeś ganiała, jak ja teraz zakochana. Za mym tatą żeś ganiała, jak ja teraz zakochana. Zapomniałaś już, matusiu, jak kochałaś się w tatusiu. Teraz córka ci urosła i za głosem serca poszła. Teraz córka ci urosła i za głosem serca poszła. Bo ja Janka tak miłuję, gdzie go dojdzie, to Boję się tu serce moje, gdzie jest taki drugim boję. Boję się tu serce moje, gdzie jest taki drugim boję. Nie można ciągnąć, a to moja ja nie wina, bo tak serce we mnie brało i przy już zostało. Bo tak serce we mnie brało i przy już zostało. Znamy cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala, moje cyganeczki lubisz. Lecz me serce nie pozwala, moje cyganeczki lubisz. Na podwórzu, na podwórzu, cztery kare konie stoją. Lecz się śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Lecz się śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Ja z kawałkami, kłaniam się ten wiatr rozwiewa. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam.
Bardzo, bardzo dziękuję. Pamiętamy dzisiejsze hasło. Cieszmy się, cieszmy się, cieszmy się, że jesteśmy razem. Śpiewał dla Państwa zespół Marzenie z gminy Kłodzko Liusia Podlaska.
Pięknie dziękujemy zespołowi Marzenie z gminy Kłodzko. Rozpalili system.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci, że tak pięknie zorganizowałaś dzisiejsze świętowanie. Dziękujemy bardzo. Bawmy się, cieszmy się. Po to tu jesteśmy. Dziękujemy.
Na scenę zapraszamy zespół Śnieżnik ze Stronia Śląskiego. Oj, proszę Państwa, przygotowuje się zespół Uciechowianki z Uciechowa. <laughs>